Dzień dobry, moi kochani, w poniedziałek idziemy do Biedronki, popatrzymy, czy są jakieś ciekawe nowe rzeczy. O, tak się ciężko drzwi otwierają. Okay. Jesteśmy. I mamy ręczniki Frotte z siedemdziesiąt na sto czterdzieści. Ręczniki są po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I są różne kolory, rozmiary. pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt są również. I te pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt kosztują czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolory są ciemne, tylko widzę, że są takie granatowe, śliwkowe, ciemno-szare i zielone. I jeszcze jaki mamy wymiar? Jeszcze mamy sto na sto pięćdziesiąt za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy dzisiaj pościel polarową. No taka cieplutka, zimowa, ym, trochę świąteczna. Zaraz zobaczymy. Ona jest ta duża, dwieście dwadzieścia na dwieście, ma dwie poszewki dodatkowo. No wzór taki ładny, zimowy. Jej cena to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I tam mamy jeszcze taki wzór w kratkę taką ciemną. Mamy również takie prześcieradła z gumką, również takie, wiecie, ciepłe, pluszowe. Prześcieradło ma wymiar, tu bliżej damy też dwieście na dwieście. Kolorki są też ciemne. Tutaj ciemny granat, ciemna zieleń. A i są też jeszcze takie kremowe, śmietankowe. A cena tego prześcieradła to już Wam zaraz poszukam, Wam powiem, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy dzisiaj w ofercie też skarpetki takie śmieszne z lamą. Tu z drugiej strony takie diamenty. Skarpetki są po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, tu mamy jeszcze takie. Weź się co? Przytul. Weź się przytul, a tutaj dzień. Dzień. Dzień dobry? <laughs> Chyba dzień dobry. No, także wzory są różne, takie śmieszne, zabawne, kolorowe. Rozmiarówka jest ym, taka, no i, i dla kobiet, i dla mężczyzn też myślę, będzie ok.
I jeszcze pozostając przy skarpetkach, tutaj mamy takie skarpetki w kwiatuszki, takie wiecie, zobaczcie, puszyste. One kosztują jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy jeszcze takie, z... już bo tutaj broję trochę i o, tu mamy takie z misiaczkami też, te mi się podobają z misiami. Misiaczki takie. A na żywo ciężko je dostrzec, bo są tak, wiecie, akurat pod tymi mm, zabezpieczeniami. O, tutaj mamy kawałek miśka. No i te skarpety, które bardzo często pojawiają się w Biedronce, męskie. Trzypak za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy jeszcze, można mm, sobie wziąć same czarne, można wziąć czarne, białe i szare. Takie stopki, wiecie, krótsze. Te są w ogóle króciutkie, a są te troszeczkę dłuższe, takie do kostek, wygodniejsze. O. Bokserki męskie również są. I bokserki kosztują trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tu mamy, moi kochani, klocki Lego. Jak ktoś ma w rodzinie, może sobie już kupić na święta zestawy. Tu jest taki zestaw e, chyba większy, największy z tych tutaj mm, obecnych. Ten największy zestaw kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I są takie mniejsze, prostsze zestawy cztery plus. I te mniejsze zestawiki są po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest dosyć duży wybór. Lego Friends, Lego City, Lego Marvel. Nawet jest Harry Potter. Zaraz Wam pokażę. O, tu jest Spider-Man, zobaczcie. Tutaj jeszcze mamy Minecrafta. Jeżeli są fani, to jest akurat sześć plus. No i Harry Potter. Ten zestaw jest y, chyba ten droższy. To jest siedem, sześć, cztery, siedem, sześć. Nie, to teraz zobaczymy. siedem. To chyba jednak te droższe, bo tutaj nie widzę innych cen, tylko widzę mm, to dziewięćdziesiąt i tą trzydzieści. Mamy zestaw wkładów filtrujących, ym, takie Unimax. To, ojej, normalnie dzisiaj mi wszystko leci z rąk. Zobaczcie, takie mm, są Daffy Standard trzy plus jeden i one są po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, ale są również te, mm, które akurat ja mam, y, dwa plus jeden, takie o.
No tutaj z tych przemysłowych rzeczy to chyba wszystko. Pójdziemy sobie kawałek dalej, zobaczymy, czy na innych regałach pojawiło się coś ciekawego i coś nowego. I tutaj mamy taki y, płyn do mycia szyb, luster, płytek, blatów. Dosyć duży, on ma jeden litr, kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu są te listki piorące doktor Beckmann. Ja je czasami lubię kupować, fajnie się rozpuszczają w wodzie. Wiecie, że niektóre te listki do prania po prostu zostają później w bębnie pralki. Natomiast te się fajnie rozpuszczają i te akurat do koloru bardzo pięknie pachną. A ich cena to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I są jeszcze takie, no niby uniwersalne, ale ja takie kupowałam do, do białego. I takie fajne kosmetyki się pojawiły z Tołpy. To jest akurat żel do oczyszczania twarzy. Patrzcie, żel myjący, maska i peeling w jednym. Tutaj mamy taki żel do mycia twarzy, oczu i ust. Tu macie skład, możecie sobie zobaczyć, przeczytać. Tutaj mamy płyn micelarny, akurat do, do skóry wrażliwej. Nie wiem, czy jest tylko taki, czy, czy jeszcze jakieś. Zaraz zobaczymy. I tu jeszcze mamy nawilżający tonik do twarzy z efektem wygładzania. I cena tych kosmetyków z Tołpy to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Tu jeszcze znalazłam fajne kremy, takie nawilżające do twarzy. Te kremy kosztują dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt mililitrów. I zobaczcie, mamy różne rodzaje. Tu mamy z kwasem hialuronowym plus aloes, witamina C plus granat, niacynamid plus tygrysia trawa oraz ceramidy plus masło shea.
Odkrywa pięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Tu są takie mm, słodkie olejki do ust.
Do tego chude mięso mielone z szynki wieprzowej Kraina Mięs pięćset gramów. Jedynie pięć siedemdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie dwóch z kartą Moja Biedronka.
Takie widać owocowe, juicy. Kolorki są też różne.
Limit dzienny sześć opakowań na kartę.
To jest taki bardziej brzoskwiniowy.
A z lady tradycyjnej polecamy świeży filet z piersi kurczaka.
A ciekawe, czy one mają właśnie...
Tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka.
Aha, tutaj mamy opis. Ten jest akurat ten Delight Vanilla.
Limit dzienny trzy kilogramy na kartę. I to świeże powody, by iść do Biedronki.
Ten różowy to będzie mm, tu Wild Strawberry. I podobno jest jeszcze jakiś taki bardziej bezbarwny, chociaż ja tutaj u nas akurat nie zauważyłam. Być może, że już y, po prostu są wyprzedane. Ale powiem Wam, że fajny taki olejek do ust. Stay Juicy. I tu jest cena szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy takie kawki cappuccino. Patrzcie, jakie smaki ciekawe. Wiśnia z acerolą. Smak różany z kolagenem. Tarta malinowa, szarlotka z cynamonem i tej kawki widzę najwięcej wykupili oraz tej tarty malinowej. No i sernik waniliowy. Jeżeli lubicie cappuccino, to jest w Biedronce za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj są różne promocje w kosmetykach. Zobaczcie, jakie szampony. Ciekawa jestem tych szamponów. Z tej serii maska do włosów, no oraz szampony. Przy zakupie dwóch, ten drugi jest siedemdziesiąt procent taniej. Szampony z kwasem hialuronowym nawilżające. Tutaj mamy regenerujące z czarnuszką i z biotyną wzmacniający. Mamy naprawdę dzisiaj sporo promocji i na wody toaletowe męskie. Zobaczcie, drugi ym, osiemdziesiąt procent taniej. Kosmetyki wszystkie Adidas, drugi tańszy produkt za złotówkę. Chyba ja też skorzystam dzisiaj z jakiejś promki, tak myślę. Zobaczcie, woda, balsam po goleniu Nivea. Przy zakupie dwóch, ten drugi sześćdziesiąt sześć procent taniej. Olejki do włosów, żele do golenia. Naprawdę są dzisiaj duże promocje, jeśli chodzi o kosmetyczne rzeczy. Nawet patrzcie, szczoteczki do zębów. Drugi tańszy produkt sześćdziesiąt procent mniej. Pasty tak samo. Dezodoranty z Nivea, damskie. I tak samo Adidas, drugi tańszy produkt za złotówkę. Ciekawe, czy można łączyć, że wezmę na przykład jeden damski, a drugi męski na przykład, nie?
No i tutaj wszystkie kosmetyki do makijażu. Drugi tańszy produkt za złotówkę, także też super oferta na dzisiaj. Powiem Wam, że to chyba wszystko, jeśli chodzi o różne ciekawe rzeczy w Biedronce. Także zapraszam, możecie przyjść na zakupy, jeżeli coś tam Wam wpadło w oko. A ja się z Wami żegnam i do następnego razu.